Mamo, ja mam kogoś, kogo chcę poślubić.
Co? Kto to?
Właściwie mój nauczyciel.
Co? On jest o wiele za stary.
Ale on myśli o tym poważnie.
W tym momencie zadzwonił dzwonek do drzwi i pojawił się mężczyzna w garniturze.
Przyszedłem się przywitać. Kocham waszą córkę, ale nie mogę się z nią ożenić.
Co to ma znaczyć?
Wezmę odpowiedzialność. Jeśli wasza córka będzie ze mną, dam jej dom i samochód.
Mam w to uwierzyć.
Jeśli urodzi się dziewczynka, dam dom. Jeśli chłopiec, akcje firmy. A jeśli bliźnięta, dostanie oba.
Ty, co ty opowiadasz?
Ale jeśli dziecko okaże się potworem?
Wtedy ojciec, który do tej pory milczał, wstał.
W takim razie poproszę cię, żebyś zrobił naszej córce jeszcze jednego potwora.
Chwileczkę, a jeśli będą dwa potwory?
Wtedy podbijemy świat, a każdy, kto się z tego śmieje, niech ukradkiem zostawi lajka, inaczej potwór przyjdzie do niego.